Witajcie moi mili widzowie, z tej strony Zębatek kropka p l. To jest reklama serwera TeamCraft Survival. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj wam pokażę Survival. No jak na razie. To jest yy, taki survival, taki mały survival. No i wchodziłem może pięćdziesiąt, sto osób. Dalej będę też, powiem wam wszystko. Yy, Na tej serii będę no, nagrywał, yy, no będzie to taka, taka mił-, mała seria, przez którą będę jakby nagrywał, no będę nagrywał takie jakby małe prezentacje z TeamCraftem, bo tutaj jest osiem serwerów. Yy, no i najpierw chcę pokazać wam gildię informacji. Informacji, czyli piętnaście, dwadzieścia pereł, dwadzieścia złota, dwadzieścia, dwadzieścia żelaza, dwadzieścia diamentu i dwadzieścia szmaragdu, żeby stworzyć gildię. Tutaj macie wszystko, jak stworzyć. A ja tam nie będę czekał, bo mi YouTube za mało minut nie daje. Jest też y, świniarnia, gdzie na przykład jak się kliknie na guzik, o ten, to się spełnią moby. Znaczy świnki. Dalej to enchant. Enchant to jest jakby wielokrotne enchantowanie. Na serwerze dostępne jest wielokrotne enchantowanie jednego itemu, na przykład kilka razy na dany level, aż zrobimy maksymalny enchant. Dodatkowo max enchant, ochrona siedem, ostrość osiem, fi, yy, Fire aspect trzy, moc sześć. I to jest taki enchant. No to ja mogę wam to zaprezentować na moim kilofie. Ups. Na moim kilofie. Na pierwszy level. No i wydajność pięć mi się trafiła. A na pierwszym to by mi się nic nie trafiło. I więc tak, tutaj jest P V P, V P. No i to będzie taka jakby mała seria prezentacji TeamCrafta. To ja zaraz to pójdę na spawna i się z wami pożegnam. Ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam, żegna się z wami Zębatek kropka p l. Na razie!